Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Psemek, a to kolejny odcinek Shakesa. Tutaj sobie postać zmieniłem. Karczma cała zrobiona, tylko coś nie mogę ten, czy jak klikam na przykład to jedno, nie mogę dokończyć, bo jest awanturniczy już mam jeden, a jest minut 7, nie? I nie mogę tego zrobić. Bym musiał za grzybczyka kupić. Jak widzicie, mam 28 grzybciów. Czkalćmy, przejdźmy do zbrojowni. W czkalćmy wydobyłem 4 klucze. 4 klucze wydobyłem. To wszystko sprzedamy. Tylko zostawimy tylko, to będę miał razem 750. Zobaczymy sobie tutaj zręczność 14. A to, o, to fajnie, bo tak. Jak klikać tu, to ci się wyświetla. Ile masz tam? Zręczność 6. No to kupujemy to. Czyli tak. To wywalamy i to sprzedajemy. Ten serwer trochę niedopracowany taki, bo są tak lagi, że to się w dupie nie mieści. O, zręczność 10, zręczność 4 i ja nie mogę, dwa lagi lepsze. Dwa lagi lepsze. To sobie sprzedajemy i będziemy dużo walili, dużo. Tutaj mamy coś, to szczęście 12, ale powiem wam, że będę lepiej bić. Dwa lagi lepiej będę bił. 2, 2, 30, 400. Ja nie mogę, bijmy to, bijmy to. Matko boczko. Siła, zręczność. Nie. Przechodzimy do gabinetu magii. Kupujemy sobie. Czekać i nie wiem jak to nie poczta, to jest tak. Tutaj jest stajnia, nie stajnia. Bohater, nie, gildia. Czekajcie, nie, czekajcie. A to się chyba lewym przyciskiem aktywowało, nie prawym? Nie, nie, czekajcie sobie. Nie, czekajcie. Czekajcie, dajemy postać. To się już powinno być. Coś się powinno zaktywować. Jak to się robi?
O, dobra, jedź, mamy. Dzieloplocent. Przechodzimy do gabinetu magii dalej. Tutaj się kupimy. Mieliśmy tyle hajcu mieliśmy. Hajcu tyle mieliśmy i hajcu nie mamy. Wszystko tak jest słabe. Się jaśnie pielon. Pielon, pielon. Czego mam? No, napij się. Cić, kurwa, nie mogę. Ja ci na cholera. Ja cię dupiam. Czy to będzie sprzedać? Sprzedamy to, kupimy to, może tu coś lepszego po fuksi. No, na Inter, ja mam w dupie Inter. Czy kurwa. Czy to wybierzemy? To zręczność. Wytrzymałość. Zręczność 14. Niech będzie ta wytrzymałość. Tylko to jest troszeczkę do dupci. Że jak mamy C, to nie widać, ile mamy tego, nie? Nie wytrzymałości, to troszeczkę głupie, bo to jeszcze ten level taki niedopracowany. Pół roku robili ten level idealnie dopracowany ten level. Ja nie wiem, czy oni tutaj się wymładziają. Tutaj piszemy hej, pozdrawiam, nagrywam. Ale, nagrywam, ale. Dobra, schowamy tutaj. Widzicie, mam gildię. Tutaj przejdźmy do loczków. Ten dźwięk cię otworzyły. Tutaj cię otworzyły. Te loczki. On tam tu na początku będzie. Ale to nie cię tam myślałem, a tak nie, nie. Tu wejdziemy, a jeszcze nie wejdziemy. Sprzedamy te klucze, o właśnie, sprzedamy te klucze, te trzy. Te klucze sprzedamy, bo i tak mi niepotrzebne są klucze, nie? Klucze są mi potrzebne. Przynajmniej hajciu będę miał dużo. Dużo hajciu. Hajsiu dużo będziemy mieli. Wchodzimy na pocztę. Nie na poczcie, na co czekaj na pocztać. Zręczność mamy, tutaj mamy 3. To klikniemy sobie, rozszerzymy sobie. Tutaj sobie las się rozszerzymy. Las się rozszerzymy, las się rozszerzymy. Laś, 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 laś. Lecz lagi lekkie, bo ten level przyciągniony, nie? Ale tam później się tam to wszystko ładnie poloźdaje. Troszkę ile to tak dać to kiedy, a Twitch damy to kiedy ja cię będę przyjmował, ja będę dawał więcej? To jest jakaś patologia. Ja będę dawał więcej, oni będą dawali się po 50, 50. Co to ma dać? Ja cię tak nie bawię. O, odblokowane coś tam cię te szczęście sobie uderzymy.
Loczkę. Kurwa. Te lagi jebane w Minecrafcie. To tak laguje, to panie ma. No patrzcie, łączność 158. 12 level, pocztę zmieniłem, napisałem sobie, się nagrywam. Dajcie jako Psemek, jakby ktoś nie wiedział. No troszeczkę jeszcze się loczymy, co to ma znaczyć, że te lagi to mnie tak nie letują, że te w dupie nie mieści. Wyjdziemy na po... nie no, pocztę, niech to wszystko ładnie tak odlatuje. Dobra, czy już odblokowało się? No co się stanęło? Dobra, chyba tak. To odblokowało wszystko. Co to mi tu skoczyło? Telwel, wyjebał mi telwela, no co to ma znaczyć? Czytywanie, no bez jaj. No nie poczta. Ciućwa, co ja to robię? Poczytać. Czego się za poczytać non stop w świecie? Tego nie rozumiem. Damy laś, tu laś, tu laś. Tu dwa, tu dwa i tu dwa. Nie, siłę sobie też uderzymy, bo to siła to ja ci lęcznie. Nie mogę, to jest takie lagucie. No Boże, co to się stanęło? Ja nie mogę. No czy znowu mnie wydupiło ci czelwela? No to za czelwel jakiś. Nie wiem, czy to jest czelwel jest. No, czopni mi wyczucia z tego czelwela. Cześć. Pozdrawiam Benny He. Pozdrawiam Ciziu 98. A Rich? No i pozdrawiam Exater. Pozdrawiam Exater. No, chowamy. Dobra, przejdźmy może do... No właśnie, spłacimy sobie złoto. Czy to jest tak, złoto. Złoto, jeszcze płacimy sobie złoto. A jeszcze ukośnik nie dałem. Co lakam złoto. Dajmy sobie... Dajmy sobie czysta. Czysta sobie damy. Jak to nie? To nie mogę. Jakie oczuć! A czućwa! Tak nie można. Trzeba na tę gildię. Czekajcie, na gildię trzeba będzie wejść.
Tak, na gildię trzeba będzie wejść. Czekajcie, wpłać i wpłacimy, no czy też, no bo ci podobało. 300 wpłacimy, co to ja jestem, 300, jakaś kurde, wpłacimy 390, wpłacamy. Ciula! Dzielimy, kurwa. Idziemy sobie dalej do postaci. To będzie to leci coś wpłacić. Co to jeszcze to nie będzie, co macie nacieć. Czy będę tutaj obijać? Dobra, czy to leci te pieniędzy, to tam już stanie. Jeszcze locimy sobie. Dobra. Gdzie to wszystko tam poczekaniuję. Wchodzimy do loczków. Do loczków. Czekajcie. No ciało trzeba mnie to wywalić z czelwela. To jakiś dziwny czelwel jest. Tego nie rozumiem, to jest jakiś patologiczny czelwel. No patrzcie się, nabiło mi dalej. No co się stanęło? No co się stanęło? O dobra, lecimy. Do pielcich lochów idziemy. Moi drodzy. Ciawa. Pokonamy tę ciawę jebaną? O kurwa! Jak cię zajebałem! Co? Jakieś gówno dało nam! Ja cię pierdolę! To działa, co? Drugi lat dziawę będę tego? Drugie? Cię czekujemy. A, to szkieleta. Szkieleta chyba pokonam. 14, 12 level ma. No to uniczek, uniczek, do... O, co, kuć, blocha! Psemek, nie poddawać cię! Uniczki! Dawaj, bić, Psemek, bić! O, dobrze, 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 o, co blok, unikaj, dobrze, unikaj, Psemek, unikaj, Psemek. O, to, dobrze. Ale to chyba cieciemy go, cieciemy go. A co to? Aha, ciulwa. Cia, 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 cia. To cię kurwa nazywa ta. Mieć coś kablon, dawać, jedziemy jeszcze jednego. Szybko. Tego pomiń. Kurwa, blakło trochę. Jeszcze raz go klikniemy. Pomijamy. 2 HP, ja ci nie mogę. Jaki kurwa fuks. Dobra. Dobra, dwóch wjechałem. Dobra. A, kurwa. Ile? 1% dopiero. Tutaj mamy 14, 2 i ja nie mogę. Przechodzimy, jedziemy, coś będzie, patrzcie się, patrzcie się. Kurwa, wóz się.
600, wytrzymałość, kurwa, trzeba będzie sprzedać. Dobra, to by było, ludzie, na tyle. O, 13 problem, co to jest? No dobra. I to by było, ludziska, na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć!